Zapraszam. Musi się odciśnąć.
Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Mam na imię Agnieszka, jestem alkoholiczką. Dziękuję za zaproszenie. Miło mi, że mogę się, no, miło mi podzielić swoim, swoim doświadczeniem, tym, co mnie spotkało, tym, co mnie doprowadziło tutaj teraz, do, że jestem z Wami. Moja data trzeźwości, jaką tak przyjęłam, to jest pierwszy lipiec, dwudziesty drugi rok. Jak to było u mnie? Tak, ja sama sobie uzmysłowiłam, że jestem alkoholiczką około osiemnaście lat temu, to było, pamiętam. Takie, wiem, że takie picie miałam dosyć mocne i częste na imprezach, czy w domu tutaj. I, i pewnego razu obudziłam się, podle się czułam, nie pierwszy raz, ale wszystko wiem, pamiętam, że mnie bolało, każda część ciała i w ogóle psychicznie się czułam źle. I pomyślałam, że dobrze by było, chyba tak mówią, że można klina sobie wypić i wtedy jakoś będzie lepiej. I to zrobiłam. I słuchajcie, i mi minęło wszystko. Minęły mi wszystkie bóle fizyczne, psychiczne nie pamiętam, ale pamiętam doskonale właśnie te fizyczne rzeczy, że poczułam się lekka, radosna. No, potem się upiłam tak, że po prostu zgon miałam i już nie było, ale pamiętam to uczucie, że wszystko mnie przestało boleć i, i wtedy po, po tym właśnie doświadczeniu, po, tej, po tym dniu uzmysłowiłam sobie, że to nie jest normalne, że tak nie ma mój mąż na przykład, on sobie pije kiedy chce i kończy kiedy chce, a ja y, poczułam euforię. Tak, to było takim przełomem. Zaczęłam szukać wtedy różnych rzeczy o tym alkoholu, jaki on jest niedobry, wyczytałam wszystko, wszystko wiedziałam. Tak, wiedziałam też coś tam o A A, o tych dwunastu krokach, czytałam je i, i nie mogłam za choinkę pojąć, o co to chodzi, no bo nic na mnie nie działało. Czytałam pierwszy, drugi, trzeci i tak dalej krok, a tu nic się nie działo, więc nie rozumiałam tego. I tak te moje życie trwało. Tak, to był taki przełom, że wtedy uzmysłowiłam sobie, że ja jestem alkoholiczką, że coś jest ze mną nie tak. I, i, i nic potem już nie robiłam. Tyle, że po prostu poczytałam, poczytałam, tyle, że na, na co ten... I wiedziałam, że nie chcę pić, że nie chcę tego robić, to tak wiedziałam. I przysięgałam sobie za każdym razem, że nie będę tego robić. Płakałam, wydziwiałam, a to robiłam i też czego nie rozumiałam.
Może cofnę się do mojego dzieciństwa. W moim dzieciństwie był alkohol od zawsze. Były imprezy w domu, normalne takie po prostu był alkohol i mnie to interesowało. Ja pamiętam jako dziecko takie małe, to sobie palca wkładałam do kieliszków i próbowałam. I, pa- i pamiętam, że bardzo chciałam być osobą taką już dorosłą yy, i popijać sobie ten alkohol, palić fajeczkę. Bardzo tego pragnęłam już jako takie małe dziecko, taka mała dziewczynka. Yy, in, inna byłam też od, od, od zawsze, tak mi się wydaje, jakaś, zagłębiałam się w świat książek, w świat wyobraźni. Ja bardzo długo myślałam, że ten świat wyobraźni i to, że ja tak właśnie się tam zagłębiam, to jest dobra rzecz. Że taka jestem bardzo w tej wyobraźni mojej, to z tą głową w chmurach, taka jestem świetna, matko, taką jakąś poetką <laughs> jestem. Teraz już wiem, że, że, że to nie jest dobre. Ale wtedy, przez te wszystkie lata, to myślałam, że to jest dobra rzecz. I ja tak żyłam w takich ciągłych ułudach, złudzeniach, wyobraźni takiej, co by się mogło zdarzyć, co się nie zdarzyło. To tak te moje życie sobie trwało. Ten alkohol był ciągle. Pierwsze, pierwszy chyba taki wypity naprawdę to był po ósmej klasie wino, a później już się potoczyło bardzo szybko, bo było liceum, gdzie były imprezy i ja się już wciągnęłam, byłam po alkoholu, bo tak to byłam bardzo taką spokojną osobą, zamkniętą w sobie i w tym świecie mojej wyobraźni, tych jakichś złudzeń. A, a po alkoholu byłam bardzo odważna, wesoła. Rozweselałam towarzystwo, moje wady wychodziły, to teraz oczywiście widziałam, jak byłam, będąc na programie, wychodziły okropnie. A ja w tym dobrze się bawiłam, bardzo dobrze się bawiłam. I tak mi trwało, wiecie, małżeństwo, dzieci, gdzieś tam się zatrzymywałam na, na czas macierzyństwa i wydawało mi się, że żyję normalnie. Jeszcze powiem może o takim zdarzeniu pierwszym, co, co w ogóle tak o alkoholu, to pamiętam, że miałam chyba z dwadzieścia trzy może lata albo dwa i, i byłam w przychodni u lekarza i tam chyba musiała być jakaś taka grupa terapeutyczna czy coś takiego, bo były testy, czy się jest alkoholikiem. I tak po prostu zrobiłam ten test.
I wyszło mi, że jestem alkoholiczką wtedy już. Jeju. Ale to się śmiałam z tego, to uważałam, że to jest w ogóle bzdura, bo jak to ja alkoholik, to jest, wiecie, taki, który tam śpi menel gdzieś, a nie ja, normalna dziewczyna, po prostu bystra i, i taka obyta ze światem, to nie jest możliwe. No ale już wtedy mi wyszło tak. I tak mi się to moje życie toczyło przez te wychowanie dzieci, mąż, który... I imprezy. Ciągle mieliśmy, ja pamiętam w domu imprezy, goście przyjeżdżali, goście wyjeżdżali, my jeździliśmy w gości i zawsze był alkohol. To po prostu był zawsze. Ja sobie nie wyobrażałam, pamiętam jak moja ciocia mówiła, przy, na przykład przyjechała do mnie i mówiła, ona nie pije. Boże, jak można nie pić alkoholu? To ktoś jest jakiś nienormalny, nie pije alkoholu. Przecież to jest całkowicie najnormalniejsza rzecz, picie alkoholu. I tak, i potem te osiemnaście około lat temu, jak to się tak po tym wydarzeniu, o którym na początku opowiadałam, coś mi przeskoczyło, że ja chcę to zmienić. Pamiętam, że mm, też chciałam iść do mojej pani doktor rodzinnej po wszywkę, bo ja, ja nie wiedziałam, co zrobić. Ja nie wiedziałam w ogóle, jak ja mam zmienić, jak przestać pić. Więc o tej wszywce pomyślałam, ale tutaj mąż powiedział, że nie, bo to będzie wstyd, no jak pójdziesz, przecież ty tyle nie pijesz, przecież ty nie pijesz często i dużo, no czasami, nie? Jak to było naprawdę, mój mąż dużo nie wiedział, bo on przyjeżdżał gdzieś, jak ja nie pracowałam akurat, to sobie od rana popijałam i, i w ten sposób, żeby jakoś wyglądać dobrze, wiecie, jak mąż przyjedzie, nie? I to się zdarzało potem coraz częściej. Pamiętam jego przerażenie w oczach, jak ja taka byłam, no niby mi się wydawało, że jestem trzeźwa i, i nic mi nie jest, ale on to widział, że ja coś już piłam od rana. I, i tak mi to trwało lata za latami. Później znalazłam rozwiązanie takie, że poszłam w sport. Poszłam w sport, zaczęłam biegać, też od, od zawsze chodziliśmy po górach i w sumie jak byłam w górach, to się tam najlepiej czułam, czułam wolność, tam nie piłam alkoholu. Jak przyjeżdżałam z takich wycieczek górskich, z tych, to przysięgałam sobie, że już nigdy więcej, że jak chcę się tak czuć, jak właśnie się czuję, że ja się wtedy kocham, ja nie palę papierosów, nie piję alkoholu, jestem taką osobą, którą bym chciała być, tą Agnieszką, taką prawdziwą. No i co się zaczynało robić? Niedobrze nie minął tydzień, dwa tygodnie i ja z powrotem wpadałam w ten picie alkoholu. Takie najpierw, najpierw było, że a jeden kieliszek wina wypiję. Po prostu, no wszyscy piją przecież, nie? Przecież jest, nie wiem, walentynki są, mogę z mężem wypić jeden kieliszek wina. No, jeden kieliszek wina. U mnie się nigdy nie kończyło na żadnym kieliszku jednym. Nigdy. I, i to było takie przerażające dla mnie i dla mojego męża też, który tego w ogóle nie rozumiał.
Jak właśnie chciałam zmienić to swoje życie i poszłam w ten sport, to mi się udawało. Faktycznie zaczęło mi się udawać, że nie piłam, nie paliłam papierosów, zaczęłam zdrowo żyć, dobrze się czułam ze sobą, ale nie zawsze. Czasem zdarzały mi się chwile, kiedy nie umiałam żyć, kiedy nie umiałam rozwiązywać najprostszych spraw. Teraz to dopiero widzę, bo wtedy nie wiedziałam. Ja po prostu non-stop kręciłam sobie młynki w głowie, non-stop jak do mojego męża coś opowiadałam, mojemu mężowi coś opowiadałam, to ja non-stop gadałam jedno i to samo. Matko, jakie to było uciążliwe i męczące, to teraz widzę. Wtedy nie wiedziałam, ja nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. Ja byłam na takim ciągłym haju, bo ja nie umiałam, nie piłam alkoholu. Ten sport był moim wybawieniem, ale i tak nie miałam tego rozwiązania, co zrobić, żeby nie oszaleć. I tak mi to sobie trwało, aż pewnego razu, a miałam operację kolana i, i po tej operacji kolana, no świat mi się powiedzmy zawalił, bo ja nie, nie umiałam, nie miałam co ze sobą zrobić. Nie mogłam już biegać, nie mogłam chodzić po górach, jeździłam na wózku, chodziłam o kulach po, potem i zaczęłam pić. Bo to wiedziałam, że to potrafię. Znaczy takie rozwiązanie to dla mnie było wtedy. Jak się obudziłam pewnego razu w łóżku i ja nie pamiętałam, jak ja kurczę z tymi kulami, w ogóle nie wiem, jak ja tam doszłam do tego łóżka i, i no to to było, to było moje takie przerażenie ogromne, chyba mogę powiedzieć, że nawet takie dno, któreś tam już z kolei. I wtedy tak na, naprawdę zaczęłam szukać gdzieś po internecie pomocy na YouTubach. W ogóle nie pomyślałam o A A, bo to w ogóle nawet nie wiedziałam. Wiedziałam o krokach, to tak, ale o A A nie wiedziałam. I, i później, bo jak tak wyjechałam na wycieczkę, pamiętam, i byłam po takim piciu sobie i paleniu, zmarnowana, okropnie się czułam psychicznie, w ogóle totalnie nienawidziłam siebie. Wpadło mi na YouTubie właśnie o anonimowych nikotynistach yy, jakaś wzmianka i ja później przyjechałam z wycieczki, tam się podłączyłam i, i później słyszałam, że ci ludzie też mówią A A i tak się dostałam do A A właśnie. Przestałam, znalazłam sponsor swoją, znalazłam dziewczynę, którą poprosiłam o sponsorowanie i do tej pory jest moją sponsor, bardzo jestem jej za to wdzięczna. I później zaraz się zaczęło właśnie też A A i przestałam palić papierosy, przestałam pić alkohol i stałam się tą osobą, którą, bym, którą chciałam zawsze być.
Zerkam tutaj na czas jeszcze chwilkę. O tym rozwiązaniu chciałam powiedzieć. To jest moje rozwiązanie tutaj, te miejsce, w którym jestem, tutaj niecałe te dwa lata. No, przygoda, no, nowa ja, tak bym powiedziała. Jestem tą Agnieszką, którą właśnie chciałam być zawsze. Kocham siebie. Bywają chwile trudne, pewno, no każdy z nas ma chwile trudne i z tego sobie zdaję sprawę, ale teraz mam rozwiązanie, mam, mam was, mam, mam wspólnotę właśnie, mam ludzi, jeju, ja się w końcu otaczam ludźmi, otaczam się y, kobietami. Y, moja, tutaj właśnie zaczęło się to wszystko od online'ów, y, ale i są meetingi stacjonarne, gdzie y, lubię na nich być, przynoszą mi wiele siły w takich momentach, kiedy źle się czuję i kiedy dobrze się czuję, obojętnie, po prostu uwielbiam być z ludźmi teraz w końcu, bo jeszcze bym wiele chciała rzeczy opowiedzieć, <laughs> ale w związku z tym, że ten czas mam ograniczony, to powiem jeszcze, że byłam, byłam samotna. Ostatnimi laty byłam po prostu bardzo samotna. Ja sobie piłam po cichutku gdzieś tam, jak, jak, jak później mi z tą nogą tak wyszło, na tarasie sama, w ogóle nie potrzebowałam ludzi. Ta samotność to była moją ucieczką ogromną. I, i teraz mam was, mam tylu przyjaciół, przyjaciółek, tyle mam takich tych aowskich. To jest niewiarygodne. Jestem taką nową osobą. A kiedy bywa mi źle, to też sobie przypominam o tych wszystkich, biorę książki, biorę literaturę, codziennie też czytam tą literaturę. Wiem, że kiedy bywa mi źle, to to, że nie robię tych sugestii tak do końca, jak powinnam, bo i tak bywa niekiedy. Pamiętam o tych pierwszych trzech krokach, które są bazą, bo ten pierwszy krok ja nie mogę, drugi on może, trzeci pozwolę mu, no to z tym mam czasami kłopoty. Po prostu z tym pozwolę mu, pozwolę mojej sile wyższej, żeby mnie nie prowadziło, to chyba jest największy taki mój problem. Ale uczę się tego, działam w tym kierunku. To jest bardzo ważna siła wyższa, tak, w moim życiu, że ja już nie muszę na sobie Zosia Samosia, bo ja wiecznie taka byłam i tak robiłam, tylko teraz właśnie mam tą siłę wyższą i, i na niej polegam. Tak, tak, na niej polegam. Przełomem dla mnie był czwarty, piąty, czwarty, piąty krok, piąty krok, tak, czwarty, piąty krok to takie przebudzenie miałam duchowe. Później po kolei te kroki, też ten ósmy, dziewiąty, dziewiątkę, którą Też zrobiłam. Jedna osoba mi została, ale nie wiem, gdzie ona jest. I później te następne dziesiąty, jedenasty, dwunasty, które przynoszą mi takie ukojenie, medytację, spotkanie z siłą wyższą i wtedy mam te baterie naładowane i co jeszcze najważniejsze, działanie. Bo ja kiedyś to bardzo dużo planowałam, różnych rzeczy robiłam, a z tym działaniem to było kiepsko. Więc teraz wyniosłam tutaj z A A wielką naukę, wielką dobroć do mojego życia i chcę, żeby tak zostało. Chociaż wiem, że mam jeden dzień i to jest najważniejsze. Ja mam jeden dzień, mam jeden dzień przeżyć dobrze w trzeźwości, z miłością do bliźniego. I czego Wam bardzo życzę, pogody ducha i pięknie dziękuję.
Dziękuję bardzo.